Siemanko, z tej strony Kozak. Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj powiem Wam 12 ciekawostek o Kylianie Mbappe. Na samym początku tego odcinka zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem oraz subskrypcję, bo na chwilę obecną jest 47, a chciałbym po prostu dobić właśnie te 50 subskrypcji. Więc naprawdę miło mi się zrobi, gdy wciśniesz właśnie ten czerwony przycisk subskrybuj, a mnie to motywuje do dalszej pracy nad kanałem i do dalszego właśnie nagrywania. Też baner niedługo będę robił, tylko proszę nie naciskajcie, baner będzie w swoim czasie. A teraz zapraszam do przyszykowanych przeze mnie 12 ciekawostek o tym utalentowanym Francuzie. Pierwsza ciekawostka. Kylian urodził się 20 grudnia 1998 roku w Bondy. Druga ciekawostka. Mbappe ma 1,78 m wzrostu. Trzecia ciekawostka. Waży około 73 kg. Czwarta ciekawostka. Ojciec Mbappe to Wilfried Mbappe. Jego matka to Faiza Lamari. Roczna pensja Kyliana w Paris Saint-Germain to 17,5 miliona euro. Grał w takich klubach jak Monaco czy Monaco 2. Obecnie Francuz gra w Paris Saint-Germain. Znakiem zodiaku Francuza jest strzelec. Ma kameruńskie korzenie. Jego wartość rynkowa to 120 milionów euro. 12. ostatnia ciekawostka. Fanem Mbappe z dzieciństwa jest Cristiano Ronaldo. Możecie to sami zobaczyć po jego pokoju. Ma on obklejone ściany plakatami z CR7. Widać, że jest jego prawdziwym fanem. I to na tyle z tych ciekawostek. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i zaglądajcie do opisu, bo tam z wami codziennie po prostu dyskutuję. No i wbijajcie, czytajcie opis. Napiszcie też dowolny komentarz pozytywny na temat filmu, a przypnę wam serduszko. Widzimy się już niebawem. Do usłyszenia. Siema.